Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Ten kanał jest poświęcony programowaniu w języku Scratch, programowaniu na poziomie szkoły podstawowej, ale ponieważ w klasie ósmej pojawia się programowanie w języku C plus plus lub w języku Python, to na tym kanale znajdą się też odcinki poświęcone tej tematyce. No i jak już może widzicie na ekranie, będzie to odcinek poświęcony językowi Python i w dzisiejszym odcinku będę chciał zainstalować środowisko programistyczne języka Python. No bo no niestety, żeby korzystać z Pythona, musimy mieć ten program u siebie zainstalowany. Co prawda istnieją tam jakieś wersje online, w których można tam Pythona potestować, ale do poważnego programowania trzeba sobie ten program zainstalować. Wchodzimy więc na stronę projektu python kropka org. No i tutaj od razu mm, mamy zakładkę Downloads i obecna wersja programu to wersja trzy osiem. Jeżeli klikniemy sobie tutaj for Windows, Downloads for Windows, to zobaczymy tam inne stabilne wersje, z których możemy korzystać. Możemy się też pokusić o instalację sobie wersji na komputery sześćdziesięcioczterobitowe, oczywiście, jeżeli taki komputer mamy, ale możemy też kliknąć tutaj po prostu w Downloads for Windows Python trzy osiem. No i wtedy pobiera nam się instalator tego Pythona. To jest jakieś dwadzieścia pięć mega. No i po pobraniu instalatora klikamy w plik instalatora i będziemy ten program instalować. Wybierzemy sobie opcję tą domyślną, czyli Install Now, ale tutaj warto zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, czyli na to, żeby zaznaczyć instalację, to, to ona to już jest zaznaczona dla wszystkich użytkowników i jeszcze zaznaczyć sobie Add Python trzy osiem to Path, czyli dodać ścieżkę do Pythona do tak zwanych zmiennych środowiskowych, żebyśmy mogli prościej potem z tego Pythona korzystać. Więc tutaj to jest zaznaczone domyślnie, natomiast to sugeruję też zaznaczyć. Następnie klikamy Install Now. No i zaczyna nam się instalować Python. Jak widzicie, jest to wersja trzydziestodwubitowa. Można, jak mówię, pokusić się o wersję sześćdziesięcioczterobitową, tam poszukać sobie w Downloads, jeżeli taki komputer mamy. No ale nawet jeżeli mamy komputer sześćdziesięcioczterobitowy, to wersja trzydziestodwubitowa też nam zadziała. Więc ja to tą podstawową sobie zainstaluję. I co? Python jest bardzo fajnym językiem, w tej chwili dość popularnym, jest bardzo dużo ofert pracy dla programistów Pythona. Poza tym może Was też zainteresować to, że w Pythonie można pisać podobno różne dodatki do Minecrafta, no więc może warto trochę o tym języku programowania się dowiedzieć. No ta instalacja chwilę nam potrwa. Miejmy nadzieję, że przejdzie bezproblemowo.
A jak nie, to zaraz się będziemy zastanawiać, co zrobić dalej. Dobra, jak widzicie, setup was successful, a więc zainstalowano co trzeba. Możemy już zamknąć w takim razie instalatora i teraz Python nam się powinien zainstalować i powinniśmy go widzieć w menu Start. Jeżeli o, tutaj nam się zainstalowało coś, jeśli chodzi o Pythona, możemy też poszukać sobie Python, tak? No jak widzimy, mamy Python aplikacja i teraz co się stanie, jeżeli klikniemy w Python aplikacja? Uruchomi nam się Python w standardowym oknie C M D Windowsa. No i ten Python jest tu już uruchomiony, mam tu u góry napisane, że to jest wersja trzy osiem. No i że mogę wpisać na przykład help, żeby dowiedzieć się co nieco o komendach Pythona. Mamy też znak zachęty, więc już możemy pisać jakieś tam skrypty w Pythonie. No i na początek napiszemy sobie to, co się zawsze pisze w językach programowania, gdy się zaczyna, zaczyna z jakimś językiem, czyli tak zwany Hello World, czy Witaj świecie. Do wyświetlenia napisów w Pythonie służy instrukcja print, a następnie w nawiasie to, co się ma wyświetlić. Witaj świecie i zamykamy, czekajcie, zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. I ja tam, może widzieliście, przez przypadek <laughs> wcisnąłem średnik. Większość języków programowania wymaga, żeby komendy kończyć średnikiem, ale akurat Python tego nie wymaga. Czyli w tym momencie po naciśnięciu przycisku Enter komenda została wykonana i wyświetlił się napis Witaj świecie, co oznacza, że nasz Python działa poprawnie i możemy z niego korzystać. Ale oczywiście korzystanie z Pythona w takim oknie komend Windowsa nie jest najbardziej optymalną metodą, więc już w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak można to zrobić no, lepiej i skuteczniej w pewien sposób niż korzystać z C M D Windowsa. No to tyle o instalacji i już zapraszam do kolejnego odcinka.